Dobra, no i jest już prawie pierwsza, czyli znowu mogę otwierać kuferki. Znaczy gąbesza, losować, no. Otwierać żabie skrzynię, o. I w pierwszej skrzyni jest pieniądze. Bardzo mało, osiemset pięćdziesiąt ka. Dobra, no to widzimy się zaraz na następnej postaci. No i jesteśmy na tancu, otwieramy, łapiemy kluczyk i idziemy do żabiej skrzyni. Miksa. Ja pierdzielę, no jak na razie słabo. Dwie postacie z trzynastu i słabe, same słabe loty. Dobra, ze dwóch. Widzimy się zaraz. Dobra, jestem już na Kairusiu. Gąbesz pięćdziesiąt leży. Żabie skrzynia. Gdzieś na wieśniaków. Kurde, mam już? Nie mam. Ale to mam dwadzieścia teleport na, do kamiennej strażnicy, czyli na gopę, czyli to mi się podoba. To no tak nie bardzo, ale dobra. No to na kolejną postać. Dobra, jesteśmy na mojej szczęśliwej postaci ze względu na to, że dwa dni temu wylotałem Legelos, a tym razem leci mi Heroworek sześćset cztery ka. Tutaj sześćset cztery ka, a samego unikatowego worka cztery miałem osiemset pięćdziesiąt ka. Super! Dobra. Teraz przyszła kolejna Jacka i sosnowe. Mam już tego dużo. Czy, no, nie na tej postaci, ale dobra. Tutaj. No dobra. To teraz na Kejzusia. Dobra, jesteśmy na mojej postaci, na której lecą bardzo, leci bardzo dużo teleportów. I łącznie mam trzydzieści już na gopę, czyli super, super, super. A tutaj spada... O, już mam czterdzieści teleportów na goplanę. Pięknie. Dobra, Nomada Here, here. Gąbarz leży, żeby skrzynia i... Miksa. Lipa. Dobra, bijemy. Otwieramy i... trzysta sześć ka. Mega słabo. Dobra, tutaj już mam sto osiemdziesiąty level. Idę z duchem czasu i ekspię. O, jezioro Ważek. No dobra, no. Dobra, dzisiaj, to znaczy wczoraj, udało mi się lotnąć tutaj aż smoczą runę legendarną. A teraz kupano samorodki. Kurde, jeden, jeden, dwa, dobra. Jeszcze tu mam tego. Nic. Dobra, dobra. No, liczyłem też znowu na Legeuski. Przydadzą się. Nie, nie, najgorsze co może być. siedemnaście tysięcy dwieście, siedemnaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć. Za dużo. Aż tyle tego nie zużyję raczej. Dobra, ostatnia postać na Inferno.
I... Gopa. No dobra, może być, spoko. Dobra, i teraz czas na ostatnią postać, czyli Pandora, Kairuś, osiemdziesiąty trzeci Mag. No i teraz takie pytanie do was, czy chcecie, abym wrzucał wam jeszcze loty z zastępcy, czy jednak wolicie, abym wrzucał loty tylko z moich postaci, z obszaru mojego konta, a nie ze zastępcy? Piszcie w komentarzach, kurde, mikstura słabo. Ech, lipa, lipa, lipa. No dobra, ale piszcie w komentarzach, czy wolicie jednak, żebym z, tylko z moich postaci, czy jeszcze z zastępcy też. Czekam na wasze odpowiedzi. Z góry dzięki. Bajo, cześć.